Siemanko. Lewe, prawe, proste, nie ma znaczenia. Cięcie profili stalowych C D, U D przy użyciu tego sprzętu jest bardzo uciążliwe. Dwa, trzy, cztery kawałki rozumiem. Ale co jeżeli mamy do ucięcia czterdzieści takich kawałków? Będziecie to cięli nożycami? Powodzenia. A oto alternatywa. Pilarka ukosowa. Nie musi to być pilarka z posuwem, nie musi to być też firmy Metabo, może to być tańszy sprzęt. Ważne, aby, aby tarcza była do aluminium. Przy użyciu tego sprzętu musimy pamiętać o nausznikach i o okularach. Pilarka posiada również miarkę z prawej, z lewej strony, ale możemy tylko uciąć przedmiot trzydzieści trzy centymetry. Ja potrzebuję czterdzieści jeden, czyli skorzystam sobie ze skrzyneczki. Do środka mierzymy, do skrzynki i do środka czterdzieści jeden centymetrów. No to utnijmy. czterdzieści sztuk po czterdzieści jeden centymetrów. Wymiar złapany, możemy ciąć. Idealne, proste cięcie. czterdzieści jeden miało być, jest czterdzieści jeden centymetrów.